Podanej wyżej kolejności, więc to jest aceton, chlor, siarka, jod, azot, brom. Najważniejszym elementem mieszanki będzie substancja 65. Miałem dostęp, bla bla bla. Czyli to będzie moment. To w takim razie to będzie 2, 1, 6, 3, 5 i 4. Zobaczymy teraz, czy to się uda. Więc tak, teraz dwójka. Więc 2, 1, 6, 3, 5. No wiecie co, ja wrócę do was, jak to wymyślę. Dobra, może teraz się uda już. Poczekajcie. To, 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 to. Super. Co się dzieje? Nareszcie, nareszcie. Moment. Kurde, znowu mnie ktoś woła, poczekajcie chwilę. Dobra, kochani, już jestem. Przepraszam was za te przerwy, ale ciągle ktoś ode mnie chce, więc... Więc mamy ten... To wychodzi. Boże drogi, co jest?
Cóż za wspaniałe ciało! Jest moje, moje, moje!
Aaaa! Jezu. No idzie teraz.
Widzę cię, małpko.
Nie ma jednostek. Jest tylko wspólnota. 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 Okazało się, że był w większym stopniu człowiekiem, niż mu się zdawało. Człowieku, przyjmij ode mnie przeprosiny za jego czyny. Za to, co wkrótce zrobię. Także przepraszam. Nie chcę, byś mnie znienawidził.
Nic nie rozumiem, moment. Nie?
Uuu. Coś się zmieniło.
Nie obawiaj się, człowieku. To miejsce znajduje się w twoim umyśle. Jeśli znasz siebie, nie masz powodów do niepokoju. Ja zaś mogę utracić wszystko. Był już jeden przed tobą, człowiek imieniem Howard. Był słaby. Człowiek we wspólnocie, w grupie, potężniejszy jest nawet ode mnie, lecz w pojedynkę pozostaje słaby. Mimo to nie zamierzam cię lekceważyć, człowieku, i poddaję się twej woli. Zmuszony jednak jestem, wbrew własnym pragnieniom, rozniecić twój gniew jeszcze bardziej. Człowiek nie potrafi stworzyć wspólnoty, która mogłaby się ze mną równać. Każda jednostka dąży ku swym własnym celom. Tymczasem ja jestem jednością i dlatego udało mi się pokonać tych, którzy zakłócili mój spokój. Przetestuję twoje reakcje, człowieku. Gdy przekonam się, dokąd zmierzasz, otrzymasz odpowiedzi, których szukasz i jeśli będzie trzeba, dostaniesz swą zemstę.
Czyli co teraz? Jestem w swoim umyśle, tak? <laughs> Bomba! Co jest? Co to jest? Moment. Mam coś na ekranie. O. Ekstra. Znalazłem pręt. Rany boskie. To zabiło mnie, czy...
Nie zamierzam budzić ludzkiego gniewu, więc cię nie zabiję. Jestem na to zbyt miłosierny.
Jaki miły. Czyli co, jednak mam otworzyć? Przemyśleć logicznie. No co, jeszcze raz muszę zejść, nie?
O matko.
Nie zamierzam budzić ludzkiego gniewu, więc cię nie zabiję.
No to jest niemile.
Jestem na to zbyt miłosierny.
Trzeba jakoś stworzyć te drzwi. Czekajcie, coś mam nad głową. A to, że za tą ścianą jest jakaś kolejna cela.
Hej! Hej, tutaj! Podaj mi tę rurkę! Mogę nas stąd wydostać. No dalej, mamy mało czasu.
Tą rurkę, to chodziło ci o to?
Dobra, zostań tam. Zaraz wracam.
Coś mi się chyba popsuła grafika.
Jestem twoim dłużnikiem. Powodzenia.
A kto to był? O ran, więcej pytań niż odpowiedzi, no.
Współpraca to jedyne rozwiązanie. Ja działam jako jedność, choć jest mnie wielu. Dziękuję ci, człowieku.
O, świetnie. Ciekawe, czy on nas zabije we śnie też. A, gin. Ciekawe to jest, wiecie.
Nie, tu nic nie ma. Urządzenie siłowego.